Pracując w arkuszu kalkulacyjnym, wpisujemy do niego zazwyczaj tekst oraz liczby. To jest przykład zwykłego tekstu w komórce, natomiast tutaj mamy cały szereg liczb całkowitych albo zawierających również ułamek dziesiętny, a więc cyfry po przecinku. We wszystkich tych komórkach zastosowany jest tak zwany format ogólny. Format ten widoczny jest w tym miejscu, na karcie narzędzia główne w grupie liczba. Gdy rozwiniemy, widzimy cały szereg rozmaitych formatów, które możemy stosować. Zazwyczaj format ogólny wystarcza w codziennej pracy, ale wprowadzone za jego pomocą liczby są nieładnie wyrównane i gdybyśmy chcieli sobie poradzić z tym problemem, możemy zastosować tak zwany format liczbowy. Oczywiście format ogólny jest w zupełności wystarczający do prowadzenia rozmaitych obliczeń matematycznych, ale tym niemniej gdyby nam zależało na poprawnym wyrównaniu, wówczas moglibyśmy zastosować format liczbowy. A więc zaznaczymy komórki blokiem, a następnie wybierzemy format liczbowy. I jak widzimy, w tym momencie przecinek rozdzielający jest tym miejscem, według którego liczby są wyrównywane. Każda ma dwie cyfry po przecinku i wszystkie liczby są wyrównane poprawnie. Gdybyśmy chcieli, aby było uwzględnionych więcej miejsc po przecinku, możemy wykorzystać narzędzie zwiększ dziesiętne. Stosowanie formatu liczbowego nie jest oczywiście obowiązkowe, ale może się przydać w rozmaitych sytuacjach, wtedy gdy zależy nam na poprawnym wyrównaniu liczb wokół przecinka dziesiętnego. Przyjrzyjmy się teraz formatowi walutowemu. Przejdziemy do drugiego arkusza, arkusz zatytułowany Zakupy. Pokażemy tutaj, co możemy zrobić, aby wyświetlić liczby ilustrujące ceny produktów. Przykładowo mamy szereg wydatków. Są to wydatki na książki, na przybory szkolne, a także na sprzęt sportowy, taki jak na przykład lotki do badmintona czy trampki. A więc dla przykładu wypiszmy tutaj jakieś ceny. Zwróć uwagę, że wszystkie podane tutaj liczby mają format ogólny. Jest to widoczne w tym miejscu. Ale możemy się posłużyć tak zwanym formatem walutowym. Jeżeli wskazanym komórkom nadamy format walutowy, będą one wyświetlać informację, że mamy tutaj do czynienia z walutą. W naszym wypadku w języku polskim to oczywiście złotówki. A więc zaznaczymy blokiem, następnie wybierzemy walutowe i w tym momencie, jak widzisz, program wyświetlił wszystkie informacje w postaci cen z informacją o jednostce waluty. Co więcej, wyświetla także grosze. Jeżeli mieliśmy do czynienia z ceną okrągłą, taką jak 28 zł, wówczas po przecinku jest 0,0. Ale jeżeli na przykład książka kosztowała 15,50, to oczywiście po przecinku jest 50 groszy. W ten sposób możemy wyświetlać informacje liczbowe będące cenami. Naturalnie, gdybyśmy chcieli te informacje podsumować, możemy to łatwo zrobić, wykorzystując sumę. Suma również wyświetlana jest w postaci złotych. Kolejny interesujący nas format to format liczb ułamkowych. Przejdziemy do arkusza ułamki. Niekiedy zdarza się, że chcemy wyrazić ułamki nie za pomocą ułamków dziesiętnych, lecz ułamków zwykłych. Jednak musimy się w tym momencie posłużyć specjalnym formatem danych. Format ten nosi nazwę formatu ułamkowego. Gdybyśmy przykładowo chcieli wpisać ułamek zwykły w postaci 2/3, powstaje problem, gdyż program przetwarza taką liczbę na datę. Możemy oczywiście poradzić sobie z problemem, wykorzystując tutaj format ułamkowy. Przyjmijmy, że cała kolumna zawiera liczby w formacie ułamkowym. I teraz wpiszemy kilka kolejnych liczb. 3 siódme. Zwróć uwagę, że gdy mamy format ułamkowy, liczby są wyrównywane do prawego marginesu. Tutaj wpiszemy 4 siódme, 5 siódmych. Zwróćmy też uwagę, że na takich liczbach możemy wykonywać operacje arytmetyczne. Niech będzie to suma i program wyświetla 1 i 5 siódmych. Zresztą łatwo to obliczyć w pamięci. 3 siódme, 4 siódme i 5 siódmych to łącznie 12 siódmych, czyli po prostu 1 i 5 siódmych. W ten sposób możemy pozbyć się kłopotu z wyświetlaniem ułamków, zachowując oczywiście możliwość wykonywania rozmaitych operacji matematycznych na takich ułamkach. A więc pamiętajmy, że wybranym komórkom czy całej kolumnie nadajemy format ułamkowy.